Ruszyła strona internetowa tegorocznego rajdu karkonoskiego, a co za tym idzie także zgłoszenia do imprezy i akredytacja mediów. trzydziesta edycja Karkonoskiego będzie drugą rundą Lotos R S M P i odbędzie się w połowie maja. Zgodnie z nowym regulaminem trasa jest skrócona i obejmuje dziewięć odcinków specjalnych, między innymi Karpacz i Lubomierz. Już teraz warto zaplanować wyjazd w Karkonosze, jako że jest to jedna z najlepszych rund Mistrzostw Polski. W okolicach Alicante w Hiszpanii Sebastian Ogier testował nowe opony Michelin. Volkswagen Polo W R C prowadzony przez dwukrotnego mistrza świata przejechał ponad trzysta kilometrów, a serwis zdążył założyć trzydzieści sześć opon. Efekt pracy, mimo zadowolenia Francuza, poznamy najwcześniej w sierpniu w Niemczech. W najbliższy weekend na Gran Canaria odbędzie się już po raz trzydziesty dziewiąty rajd El Corte Inglés. Impreza wypadła z kalendarza Mistrzostw Europy, co nie znaczy, że przestała być atrakcyjna, ot choćby z powodu lokalizacji. Organizatorzy dbają o obsadę i oprócz lokalnych znanych zawodników gościnnie wystąpią byli mistrzowie świata Juha Kankkunen i Didier Auriol. Obaj wsiądą do Citroenów C cztery W R C. Jan Kopecki widnieje na liście zgłoszeń pierwszej rundy Mistrzostw Czech, rajdu Szumawa-Klatowy. Od dłuższego czasu spekuluje się, że oficjalnym debiutem nowej Skody Fabii R pięć będzie właśnie ten rajd. Ale na razie obok jego nazwiska widnieje Fabia S dwa tysiące. Organizatorzy rajdu Korsyki, który niespodziewanie awansował do Mistrzostw Świata, zapowiedzieli, że trasa będzie składać się tylko z dziewięciu odcinków specjalnych, po trzy na każdy dzień. Najdłuższy O S ma mieć czterdzieści pięć kilometrów, najkrótszy dwadzieścia dziewięć. Zawodnicy będą podróżować niemal po całej wyspie, od Ajaccio przez Bastię do Porto Vecchio. Biorąc pod uwagę drogi na tej wyspie, szykuje się nie lada wyzwanie dla kibiców i dziennikarzy.